Nie tylko najmłodsi, nie tylko uczniowie szkół podstawowych chętnie odwiedzają stadion przy Alei Piłsudskiego wtedy, kiedy mecze się już nie odbywają. Uczniowie klasy o profilu marketingu sportowego drugiego liceum ogólnokształcącego w Łodzi w ramach współpracy z klubem mieli lekcje na stadionie. Wiosną doszło do podpisania umowy między szkołą i klubem. Widzew został patronem klasy o profilu marketingu sportowego właśnie w drugim LO. Teraz klasa gościła przy Alei Piłsudskiego 138. Na dwugodzinnej lekcji uczniowie dowiedzieli się o historii klubu od jego powstania po dzień dzisiejszy. Wysłuchali opowieści o kulisach odbudowy Widzewa, codziennej pracy na rzecz klubu, a także zwiedzili stadion.
Bardzo fajne wrażenia, duży stadion, fajna, ciekawa historia całego klubu. Myślę, że koleżanki powiedzą więcej.
Super obejrzeliśmy wszystkie zakątki i poznaliśmy super ciekawe miejsca, więc mam nadzieję, że na przyszłość będziemy widzieć z góry, jak to wszystko wygląda nawet na transmisjach.
A dla mnie to było bardzo ciekawe, dlatego że mój tata zawsze mnie zabierał, nawet kiedy był ten stary stadion. Potem jak się ten nowy rozbudował, ja chodzę razem z bratem i z moim tatą. I właśnie fajnie jest tak zobaczyć, jak ten klub pracuje tak technicznie, a nie tylko jak siedzę właśnie na trybunie i oglądam cały mecz.
To na koniec jeszcze jedno pytanie. Czy coś wyniosłyście z bardzo nudnego, długiego spotkania ze mną?
Na pewno dowiedzieliśmy się wiele o całej historii klubu i o tym, jak to wygląda po prostu wewnątrz, a nie tylko na zewnątrz, to co jak jest na koniec, cały ten efekt końcowy. Pan nam pokazał, jak to wygląda wszystko w środku, wiele czynników składających na ten wspaniały, potem cudowny dzień meczu.
Tak jak koleżanka powiedziała tutaj wcześniej, tak naprawdę zobaczyliśmy wiele czynników, które się składa na to, żeby ten mecz w końcu doszedł do skutku i to nie jest takie proste, a dzisiaj zobaczyliśmy tak naprawdę cały przebieg tego, więc naprawdę dziękujemy.
Mi też się bardzo podobało, widać, że pan jest całym sercem z klubem i całe swoje serce i całą wiedzę na ten temat nam przekazał i naprawdę to było, myślę, bardzo wyczerpujące i interesujące.
Jednym z inicjatorów tej niecodziennej lekcji i współpracy pomiędzy liceum a Widzewem jest opiekun klasy o profilu marketingu sportowego Piotr Tokarski.
To dla nas naturalna konsekwencja tego, że Widzew Łódź jest patronem tej klasy. Po tym, jak w ubiegłych latach patronem, partnerem tej klasy była Skra Bełchatów, ale ta współpraca różnie nam wychodziła. Postanowiliśmy poszukać naprawdę mocnej marki w Łodzi, w województwie łódzkim, z którym moglibyśmy współpracować. No i tutaj naturalnie pojawił się temat Widzewa Łódź, choćby ze względu na to, że drugie liceum ogólnokształcące przecież znajduje się tutaj nieopodal stadionu Widzewa. W związku z tym postanowiliśmy, że spróbujemy w ten sposób jakoś poprowadzić tę współpracę. Bardzo szybko udało nam się dojść do porozumienia. Zresztą bardzo dziękujemy Widzewowi za to, że Możemy w ten sposób właśnie współpracować. No i mamy wielką nadzieję na to, że my zyskamy takie możliwości, aby pokazać młodzieży, jak wygląda praca wokół klubu, jak wygląda dzień meczowy, jak wyglądają te wszystkie zajęcia, z którymi zazwyczaj mają do czynienia pracownicy klubu, a klub także zyska w ten sposób, że będzie miał młode kadry, może to za dużo powiedziane, ale pasjonatów, ludzi, którzy chcieliby zobaczyć, jak profesjonalny klub wygląda od środka.
Ze swojej strony my wszystkim uczniom, zarówno szkół podstawowych, jak i średnich, jak i wyższych, którzy w tym roku mieli okazję odwiedzić stadion Widzewa i odbyć tutaj zajęcia, w przeddzień zbliżających się świąt życzymy wszystkiego najlepszego i szczęśliwego, owocnego nowego roku.